Wysoka Izbo, ja słuchałem tego, co mówił pan minister Buda. I tak się zastanawiałem, czy pan minister Buda wysiadł z wehikułu czasu prosto z lat dziewięćdziesiątych, albo czy może ktoś podmienił pana ministra Budę na pana ministra Balcerowicza. Bo to wychodzi minister polskiego rządu i opowiada banialuki, że publiczny system emerytalny jest gorszy niż prywatny, podważa zaufanie Polaków do, z tej mównicy do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, a na koniec występuje w roli akwizytora prywatnych funduszy inwestycyjnych. Panie ministrze, niech pan nie mówi, że to była umowa społeczna. Jedyna umowa, która to była, to była to umowa A W S u z Unią Wolności, a nie umowa społeczna, która doprowadziła do prywatyzacji części systemu emerytalnego. I to był jeden z największych błędów w, his- w historii trzeciej R P. Nic tak nie obciążyło finansów publicznych. Połowa długu publicznego, który powstał między dziewięćdziesiątym dziewiątym a dwa tysiące trzynastym rokiem, trzysta trzydzieści miliardów złotych, to był wynik prywatyzacji części systemu emerytalnego. Bo pieniądze z składek pracowników zamiast do emerytów płynęły do prywatnych instytucji sektora finansowego. A potem państwo pożyczało, żeby mieć za co płacić emerytury. Taki dług to jest koszt dla obywateli, ale obsługa tego długu to oczywiście jest zysk dla instytucji finansowych. A ryzyko jak zwykle zepchnięto na emerytki i emerytów. Dokąd prowadzi logika kasyna, logika prywatyzowanego systemu emerytalnego świetnie widać w Chile, bo tam ten, kto przegra, nie ma na starość za co zapłacić czynszu. A ostatecznie, tak czy inaczej, gwarantem emerytur będzie państwo. Bo kiedy przyjdzie kryzys społeczny, to to nie banki, tylko państwo będzie ratować seniorów przed ubóstwem. Bo ktoś będzie musiał, bo nie będzie można zostawić ludzi, którzy całe życie ciężko pracowali. I na koniec rachunek za to kasyno emerytalne płacimy wszyscy z podatków. Panie ministrze, tego sprywatyzowanego systemu emerytalnego nie ma co reanimować. Środki powinny po prostu wrócić do systemu publicznego opartego na zasadzie międzypokoleniowej solidarności. A zamiast tego PiS proponuje dzisiaj bezprecedensową darowiznę, na której znowu skorzystają prywatne instytucje finansowe. Pracownicy owszem, mogą, jak pan powiedział, przenieść swoje środki do zusu, ale tylko wtedy, jeżeli sami o to wystąpią. Inaczej automatycznie pieniądze płyną na konta prywatnych instytucji. Takie rozwiązanie w oczywisty sposób faworyzuje prywatny sektor finansowy kosztem zusu, kosztem polskiego państwa. Jest też po prostu nieuczciwe, bo rząd zachowuje się po cwaniacku, trochę jak te firmy, które wciskają przez telefon abonament emerytom, emerytom, którzy w ogóle go nie potrzebują. Tylko tutaj stawką nie jest kilkadziesiąt złotych abonamentu, tylko jest przyszłość emerytów wielu set tysięcy ludzi. Wszyscy wiemy oczywiście, dlaczego pan minister zamienia państwo w akwizytora. Chodzi o to, żeby po drodze zainkasować piętnaście procent prowizji. Rząd mówi, że to jest zastrzyk dla finansów publicznych, kiedy się ich dociska na korytarzach. I to jest prawda, tylko to jest zastrzyk jednorazowy.
A prywatny system emerytalny na dłuższą metę generuje długi i koszty społeczne. I kiedy po panu premierze Morawieckim, po panu ministrze Budzie nie będzie już śladu, Polska ciągle będzie płacić za te decyzje. I ten rachunek będzie niestety dużo wyższy niż dzisiejsze doraźne zyski. Szanowni Państwo, ja wiem, że wśród większości rządzącej są też posłanki i posłowie, którzy myślą propaństwowo. I są też posłanki i posłowie, którzy wiedzą, jak wyglądała historia systemu emerytalnego w latach dziewięćdziesiątych. I do Państwa się dzisiaj zwracam. Jeżeli nie chcecie Państwo słuchać mnie, to posłuchajcie specjalistów od systemu emerytalnego, takich jak profesor Leokadia Oręziak. I głosując w tej sprawie, pomyślcie o przyszłości państwa, bo ci, którzy głosowaniem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku utopili Polskę w długach, też głosowali wtedy, często bezmyślnie, zgodnie z dyscypliną partyjną. Wy dzisiaj możecie postąpić inaczej. Koalicyjny Klub Lewicy oczywiście nie poprze tej ustawy, nigdy nie poprzemy prywatyzacji systemu emerytalnego i zgłaszamy wniosek o jej odrzucenie w pierwszym czytaniu. Dziękuję bardzo.